Nadajemy na bardzo podobnych falach fotograficznych, bo prywatnie się nie znamy. Witam Was w drugim odcinku serii Sprawdzam i dzisiaj będę sprawdzał kolejną stronę kolejnego fotografa ślubnego. Od razu zaznaczę, jeżeli byście chcieli, żebym sprawdził Waszą stronę, bo ostatnio zapomniałem o tym powiedzieć, to zapraszam Was do wpisywania strony w komentarzach. Zajrzę, zobaczę, może coś tam mnie zaciekawi, będzie czas na to, żeby pokazać też Waszą stronę i coś tam przeanalizować. Dziś strona Bartka Kubiaka z Evertime Group. Czemu jego? Bo przypadkiem poznaliśmy się w internecie. Nadajemy na bardzo podobnych falach fotograficznych, bo prywatnie się nie znamy. Zapytałem Bartka, czy mogę zobaczyć jego stronę, pokazać ją Wam. Przejrzymy sobie jakiś jeden materiał i powiem Wam, czemu lubię zdjęcia Bartka Kubiaka. Zapraszam. Tak jak zawsze klasycznie na telefonach będziemy to przeglądać. Mamy tu opis strony, kilka ślubnych historii. Nie będziemy zwlekać, klikamy w pierwszą. Ja jej nie widziałem, więc chętnie ją też zobaczę. Piękny ślub, Rancho Smyczyna. Opisu nie czytamy. Wiem, że trzeba się przy tym czasem napracować, ale na potrzeby odcinka skupimy się raczej na zdjęciach w tym wypadku. No i zaczynamy od przygotowań. Mamy zdjęcie otwarcia, mamy później dwa fajne klimatyczne portrety. Widać, że było słonecznie, ostre światło w tym dniu. Nie było łatwo na pewno fotografować w takich warunkach, ale tu prosty portret, ale czemu fajny? Jest gest dłoni, gest ręki. Fajnie się to wpisuje tutaj w całość. Lecimy dalej. Kilka standardowych portretów, ubieranie panny młodej, goście oczekujący w ogrodzie. No i mamy first look. First look tutaj nie był łatwy, bo mocne światło, ale no fajnie tutaj Bartek wybrnął. No to te plamy budują jakąś taką ciekawość na tym zdjęciu. I lecimy dalej. Proszę bardzo, dłonie. Jak widzicie, w całym tym materiale są takie przebitki na portrety, na troszkę szersze plany, na dłonie, czyli na taki detal. O, i to co lubię, czyli coś takiego pomiędzy przygotowaniami a ślubem. Fajnie to tak buduje, oddziela tą narrację pomiędzy tym, co było, tym, co będzie. Zdjęcie takie, które pokazuje nam, co się teraz będzie działo. Więc tutaj jasno mamy pokazane, że będzie za chwilkę ślub. Fajne emocje na tym zdjęciu, panna młoda uśmiechnięta, pan młody uśmiechnięty, dużo uśmiechów, dużo życia w tych zdjęciach. O, tu klimatyczny portret bukietu. No i wejście. Pan młody oczekuje. Lubię takie zdjęcia, ja rzadko takie wykonuję, ale fajne, z załawek, pan młody oczekujący w szerszej perspektywie pokazany. To jest ciekawy kadr. No i mamy przywitanie. Lecimy dalej. Portrety gości weselnych.
Ksiądz, ramka fajna, gdzieś z tyłu kościoła. O, i to jest to, co lubię, czyli łączenie pierwszego planu z drugim planem. To podejrzewam trochę wyższa przysłona. Takie zdjęcia fantastycznie uzupełniają cały taki klasyczny materiał z wesela, jak widzieliśmy wcześniej, bo pokazują coś więcej. Kunszt fotografa, takie możliwości, pomysł na to wszystko. Lecimy dalej. Jest przysięga, fajnie sfotografowana, bo najpierw szeroko, kadr otwierający przysięgę. Później mamy coś z bliższa, coś zza gości, bardzo fajnie to zrobione, no, złapane z telefonem. Przysięga na razie jest kapitalnie sfotografowana. Jest zdjęcie z góry. Wyczuwam tu obecność drugiego fotografa, ale nie dam sobie ręki uciąć. Mamy trochę z dołu. Lubię takie kadry, to sam też wykonuję. Duże zbliżenie, bardzo fajne. No i buziak na koniec. Bardzo fajnie zrobiona przysięga, bardzo urozmaicona i to doceniam. Nie jest zrobiona na jedno kopyto portret, portret, para młoda, obrączki i cześć, tylko z różnych perspektyw, zza gości. Nie zawsze się tak oczywiście da, ale tutaj widać, że Bartek to wykorzystał i jest to zrobione po prostu dobrze. Lecimy sobie dalej. O, tutaj zbieranie kasy na tacę z góry sfotografowane. Świetna sprawa, bardzo fajne zdjęcie. Dłonie, czyli coś bardziej klasycznie. Wyjście z kościoła. O, tu bardzo fajne wyjście z kościoła. Znowuż tutaj światło mogło przeszkadzać, ale oni weszli w to światło i to konfetti fajnie się wyróżnia, więc dobrze to wygląda. Mamy takie zdjęcia orientacyjne, jak wygląda sala przed wszystkim. Pary często cenią takie zdjęcia, ja czasem takie wykonuję, nie zawsze. Tutaj mamy zdjęcie jakby takie otwarcia na to, że za chwilkę się zacznie wesele. I co na tym weselu się działo? Mamy DJ-a, mamy rzut kieliszkami i lecimy sobie dalej. Mamy kilka portretów, mamy pierwszy taniec, fajne zdjęcie z pierwszego tańca. Mam podobne zresztą na swojej stronie, więc doceniam ładnie złapane konfetti. I chyba na naturalnym świetle, tak mi się wydaje, że tutaj nie było błyskane, więc tym bardziej duży plus. No i później zaczynamy z weselem. Takie zdjęcia jak to na przykład, które jest na środku, one proste się wydają, ale właśnie proste momenty fajnie sfotografowane. Są ludzie uśmiechnięci, jest gest dłoni, jakiś ruch, więc fajnie to wygląda. Uważam, że takie zdjęcia właśnie proste, zwykłe momenty budują ciekawie reportaż ślubny. Mamy głupi portret gości, głupi w cudzysłowie oczywiście. Goście się wygłupiają. Stawiam dużo, że Bartek nie kazał im tego zrobić. To znaczy stawiam, że ci goście po prostu, jak on im robił zdjęcie, jak gadali ze sobą, zobaczyli, że jest zrobione zdjęcie i się wygłupili, ale wyszło to naturalnie, śmiesznie i fajnie, więc takie zdjęcie jak najbardziej też w porządku. No proszę, mamy tu jakiegoś rycerza.
Mamy znowuż rycerza. I później mamy szybką sesję w dniu ślubu. Pięknie ułożone dłonie. No kapitalnie. Tutaj widzę, że para czuła, o co Bartkowi chodzi w tych zdjęciach. Są delikatni. Te dłonie bardzo ładnie poukładane. No i wracamy do reportażu ślubnego. Fajny przerywnik. Ja tak raczej nie wplatam zdjęć, aczkolwiek widzę, że to wygląda dosyć dobrze, więc spoko. No to tak, mamy kogoś tutaj sobie grającego, mamy szalejącego DJ-a, mamy szalejących gości. O, takie zdjęcie. No i co by się wydawało? No co ten pan tu robi? Coś się wyciąga z oka. No ale właśnie, takie zdjęcia są jak najbardziej potrzebne, bo ten pan ma jakiś gest, coś się dzieje, jesteśmy zaciekawieni. Co tam się wydarzyło? Wpadło mu coś do oka w tym tańcu? Takie zdjęcia świetnie urozmaicają właśnie cały materiał. Lecimy dalej. Sporo kadrów z tańców, z zabaw. Będziemy sobie to przelatywać szybko, żeby zobaczyć też całość i żeby to nie trwało bardzo długo. Tu mamy dynamiczne ujęcia. Część jest z błyskiem, część na zastanym świetle. Doceniam. Jest przytulenie, są emocje. Mamy tort i na zakończenie zdjęcie siedzącej pary. I jakbym podsumował ten materiał? Ten materiał jest zbudowany mniej więcej tak jak moje materiały. No wybrałem tutaj Bartka z tego powodu, że wiedziałem, że trafię na fajny, dobry materiał. Oczywiście każdy materiał, nie wiem ile tu było zdjęć, pewnie około 100, może więcej nawet. Każdy materiał ma swoje jakby ograniczenia, nie da się wszystkich zdjęć zrobić wyjątkowych. W tym materiale przede wszystkim urzekło mnie kilkanaście zdjęć, które były fajnym takim spoiwem pomiędzy tymi klasycznymi kadrami z tańców. Więc co Wam podpowiadam? Nie bójcie się fotografować, robić takich zdjęć dziwnych, gdzie ktoś sobie coś wyciąga z oka, jest gdzieś jakaś dłoń, ktoś coś wskazuje. Takie gesty nadają dynamiki i to doceniam najbardziej w tym reportażu. Ja myślę, że para była zachwycona, a mi się ten materiał podobał. Pozdro Bartek. Jak chcecie, tak jak już mówiłem wcześniej, żeby przeanalizować Waszą stronę, wysyłajcie linki, trzymajcie się, pozdro i do następnego.